Odcinek siedemnasty.
Niegodnie rozlaliście krew współplemieńców i splamiliście ziemię Amanu. Za krew zapłacicie krwią i zamieszkacie z dala od Amanu w cieniu śmierci. Chociaż bowiem Eru dał elfom ten przywilej, że nie umierają na obszarach Ei i nie mają do nich dostępu żadne choroby, każdy z was może zginąć. I wielu zginie od oręża, udręki i smutków, a ich bezdomne duchy staną wówczas przed Mandosem. Długo będą musiały u niego przebywać, tęskniąc do utraconych ciał, lecz nie dostąpią litości, nawet gdyby ci, co polegli z ich ręki, za nimi orędowali. Ci zaś, którzy przetrwają w Śródziemiu i nie przyjdą do Mandosa, znużą się wreszcie światem jak zbyt ciężkim brzemieniem, zwiędną i staną się jak gdyby żałosnymi cieniami w porównaniu z młodszym plemieniem później narodzonym. Oto słowa Valarów. Wielu drżało z przerażenia, lecz Feanor utwierdził się w swym uporze i odparł. Złożyliśmy przysięgę i nie rzuciliśmy jej na wiatr. Spełnimy ślubowanie. Grożą nam różne niebezpieczeństwa, między innymi także zdrada, lecz nikt nie powiedział i nie powie, że splami nas tchórzostwo, że ścierpimy w swoich szeregach tchórzów i że będziemy się ich bali. Oświadczam tedy, że pójdziemy dalej obraną drogą i do przepowiedni dodam jeszcze jedną. Dopóki nie przeminie Arda, pieśni będą sławiły nasze uczynki. Lecz Finarfin wówczas wyrzekł się dalszego marszu i zawrócił z drogi, pełen smutku i gorzkiego żalu do rodu Feanora, był bowiem zaprzyjaźniony z Olwem władającym w Alqualonde. Wraz z Finarfinem odłączyło się od hufców Feanora wielu elfów i wędrowali z powrotem, strapieni, dopóki nie zobaczyli znów w oddali światła zwierzy Mindon na szczycie Tuny, błyszczącego wśród nocy. I tak w końcu znaleźli się znowu w Valinorze. Wyjednali sobie u Valarów przebaczenie i Finarfin objął władzę nad resztką Noldorów w błogosławionym królestwie. Nie miał wszakże u boku synów, którzy nie zechcieli opuścić synów Fingolfina, gdy cały lud tego księcia poszedł dalej na północ, czując się do tego zobowiązany wobec współplemieńców i ulegając woli Feanora, a zarazem lękając się stawić czoło sądowi Valarów, gdyż nie jeden splamił ręce bratnią krwią w Alqualonde.
Przy tym Fingon i Turgon, Noldorowie o śmiałych i gorących sercach, raz podjąwszy zadanie, gotowi byli wytrwać aż do końca, choćby to miał być koniec bardzo gorzki. Tak więc znaczna większość poszła dalej za Feanorem i wkrótce zaczęły działać w gromadzie złe siły, tak jak było zapowiedziane w proroctwie. Noldorowie zawędrowali wreszcie na daleką północ Ardy, a gdy zobaczyli pierwsze kry na powierzchni morza, zrozumieli, że zbliżają się do Helcaraxe. Na północy bowiem ląd Amanu wyginał się ku wschodowi. Także od wysuniętych ku zachodowi wschodnich brzegów Endoru, czyli Śródziemia, dzieliła go wąska cieśnina, przez którą pływały razem lodowate wody Morza Okrężnego i fale Belegaeru, Wielkiego Morza Zachodu. Unosiły się tam gęste mgły i śmiertelnie zimne opary. Nurt popychał ścierające się ze sobą góry lodowe i zgrzytające głęboko zatopione kry. Taka była cieśnina Helcaraxe, przez którą oprócz Walarów nikt nie ośmielał się przeprawiać, z wyjątkiem jednej Ungolianty. Feanor wstrzymał pochód i Noldorowie zaczęli się zastanawiać, co robić dalej. Cierpieli już dotkliwie od głodu, chłodu i lepkiej mgły, przez którą nie przenikał ani jeden promyk gwiazd. Wielu żałowało teraz, że się w tę drogę wybrali, zwłaszcza Eldarowie z hufca Fingolfina szemrali i przeklinali Feanora jako sprawcę ich niedoli. Feanor wiedział, co o nim mówią, zawołał więc swoich synów na naradę. Żeby wydostać się z Aramanu do Endoru, były tylko dwa sposoby. Przejść po lodzie albo przepłynąć na statkach. Statków wszakże mieli za mało. Sporo ich utracili w ciągu długiej żeglugi, a tych, które zostały, nie wystarczyłoby, żeby wszyscy naraz mogli się na nich przeprawić. Nikt jednak nie chciał czekać na zachodnim brzegu, aż pierwsza partia zostanie przewieziona i statki wrócą po następną, bo lęk przed zdradą już nurtował serca Noldorów. To też Feanor i jego synowie postanowili zawładnąć całą flotyllą i wymknąć się cichcem. Od dnia bitwy w Alqualonde zatrzymali władzę nad statkami, a ich załogi składały się wyłącznie z elfów oddanych bez zastrzeżeń Feanorowi i tych, którzy brali bezpośredni udział w bitwie z Telerimi. Jak na zawołanie zerwał się pomyślny wiatr z północo-zachodu i Feanor mógł wymknąć się skrycie wraz z synami i tymi spośród Noldorów, których uważał za najwierniejszych swoich zwolenników.
Odpłynęli, zostawiając Fingolfina z jego hufcem w Aramanie. Morze było w tym miejscu wąskie, więc sterując ku wschodowi i nieco na południe, bez strat dobili do drugiego brzegu i stanęli znów na lądzie Śródziemia. Wylądowali przy ujściu fiordu zwanego Drengist, wrzynającego się głęboko w krainę Dor-Lomin. Kiedy wyszli na brzeg, Maedhros, najstarszy syn Feanora, przyjaźniący się z Fingonem, dopóki ich nie powaśniły kłamstwa Morgotha, zapytał ojca: które statki i których żeglarzy odeślesz teraz po resztę naszych współplemieńców i kogo przede wszystkim każesz wziąć na pokład? Myślę, że mężny Fingon powinien mieć pierwszeństwo. Lecz Feanor wybuchnął opętańczym śmiechem i wykrzyknął. Nic! I nikogo po nich nie odeślę. Nie martwi mnie strata tych, którzy zostali po drugiej stronie cieśniny. Okazali się niepotrzebnym obciążeniem w naszej podróży. Przeklinali mnie. Niech więc przeklinają dalej, wracając z płaczem do klatki Valarów, a okręty spalę. Maedhros stał samotnie na uboczu, gdy Feanor wydawał rozkazy podpalenia białych okrętów Telerich. Tam, na miejscu zwanym Losgar, w ujściu wąskiego fiordu Drengist zginęły w ogromnym, jaskrawym i straszliwym ogniu najpiękniejsze statki, jakie kiedykolwiek pływały po morzach świata. Fingolfin i jego lud zobaczyli z dala czerwoną łunę pod chmurami i zrozumieli, że ich zdradzono. Takie były pierwsze plony bratobójstwa i klątwy rzuconej na Noldorów. Widząc, że Feanor opuścił go i nie ma do wyboru nic, no bo albo zginąć w Aramanie, albo ze wstydem wrócić do Valarów, Fingolfin był rozgoryczony, lecz jeszcze goręcej niż przedtem zapragnął znaleźć jakąś drogę do Śródziemia, aby się porachować ze zdrajcą. Pod przewodem Fingolfina i jego synów oraz Finroda i Galadrieli hufiec musiał odbyć długą, niezmiernie uciążliwą wędrówkę, lecz w trudach rosło męstwo i hartowała się wytrwałość Noldorów. Byli przecież wspaniałym plemieniem, pierworodnymi dziećmi nieśmiertelnego Eru Iluvatara, a że niedawno wyszli z błogosławionego królestwa, nie zdążyli się jeszcze znużyć bytowaniem na ziemi. Serca ich płonęły zapałem młodości, a pod przewodem Fingolfina i jego synów oraz Finroda i Galadrieli odważyli się wejść do najsroższej krainy północy. Nie mając innej drogi przed sobą, stawili w końcu czoło grozie cieśniny Helcaraxe i okrutnych gór lodowych. Niemało wspaniałych czynów dokonali później Noldorowie.
Lecz chyba żaden nie przewyższył bohaterstwa tej desperackiej przeprawy, podjętej wśród przeciwności i przygnębienia. Wtedy to zginęła Elenwë, żona Turgona i wielu innych Eldarów. Ze znacznie zmniejszonym hufcem stanął wreszcie Fingolfin w krainach zewnętrznych. Nie kochali Feanora ani jego synów ci, którzy znowu szli jego śladem i w Śródziemiu zadeli w trąby o pierwszym wschodzie księżyca. Rozdział dziesiąty. Sindarowie. Tymczasem, jak już wiemy, rosła potęga Elwego i Meliany w Śródziemiu. Elwego uznawały za króla wszystkie elfy z Beleriandu, zarówno marynarze Kirdana, jak wędrowni myśliwi z Gór Błękitnych za rzeką Gelion. Nazywano go w mowie jego plemienia Elu Tingol, czyli król w szarym płaszczu. Plemię to samo siebie nazywało Sindarami, elfami szarymi gwiaździstego Beleriandu. A chociaż byli to Morikendi, pod panowaniem Tingola i dzięki pouczeniom Meliany nabyli wielu umiejętności i stali się najpiękniejszymi, najmądrzejszymi z elfów Śródziemia. Pod koniec pierwszego wieku, po uwięzieniu Melkora, gdy cała ziemia cieszyła się pokojem, a blask Velinoru osiągnął swój zenit, przyszła na świat Luthien, jedyna córka Thingola i Meliany. Większa część Śródziemia drzemała, uśpiona przez Jawannę, lecz w Beleriandzie za sprawą Meliany kwitło życie i radość, a jasne gwiazdy błyszczały srebrzystym ogniem. Luthien urodziła się w lesie Neldoreth, a na jej powitanie białe kwiaty Nifredilów rozkwitły niby gwiazdy ziemi. W drugim wieku niewoli Melkora zawędrowali do Beleriandu krasnoludowie z Gór Błękitnych, czyli z Ered Luin. Sami siebie nazywali Khazadami, lecz Sindarowie nazywali ich Naugrimami, to jest karłami albo Gonhirimami, czyli mistrzami kamieni. Najdawniejsza ich siedziba leżała daleko na wschodzie, lecz wybudowali sobie na modłę swojego plemienia podziemne pałace i dwory we wschodnich stokach Ered Luin. Mieli tam dwa miasta, które w swej mowie nazywali Gabil Gatholem i Tumun Zaharem. Pierwsze, którego nazwa w mowie elfów brzmiała Belegost, czyli Mikleburg, co można by przetłumaczyć Wielka Twierdza, znajdowało się na północ od wysokiego szczytu Dolmed, a drugie na południe od tej góry, w mowie elfów nazywano je Nogrod, Hollowbolt, czyli siedziba wydrążona w skale.
Największym podziemnym grodem krasnoludów był Khazad-dûm, zwany przez elfy Hat-Hodrondem, a później w dniach, gdy go opanowały ciemności, nazwany Morią. Lecz Khazad-dûm leżał daleko, w górach mglistych, wiele mil dzieliło go od Eriadoru i był znany elfom tylko z imienia i z napomknień krasnoludów żyjących w górach błękitnych. Z Nogrodu i Belegostu przybyli Naugrimowie do Beleriandu, budząc wielkie zdumienie wśród elfów, przekonanych, że to oni są jedynymi w Śródziemiu istotami, które umieją się wypowiadać w słowach i używają rąk do wytwarzania różnych przedmiotów. I że poza nimi istnieją tylko ptaki i zwierzęta czworonożne. Nic jednak nie rozumieli z mowy Naugrimów i brzmiała ona w ich uszach twardo i nieprzyjemnie, to też niewielu elfów zdołało ją opanować. Za to krasnoludowie uczyli się języka elfów bardzo szybko i woleli to od wtajemniczania obcych plemion w swój własny język. Nieliczni też Eldarowie odwiedzali kiedykolwiek Nogrod i Belegost. Do wyjątków należeli Eol z Nan Elmoth i jego syn Maeglin. Krasnoludowie jednak często przychodzili do Beleriandu i zbudowali wielką drogę, która biegła u podnóży góry Dolmed i dalej wzdłuż rzeki Askar, przecinając Gelion po Sarn Athrad, kamiennej grobli, gdzie później miała się rozegrać bitwa. Stosunki między Naugrimami a Eldarami zawsze były dość chłodne, chociaż obu stronom przynosiły znaczne korzyści. W tych wszakże czasach nie dzieliły ich jeszcze urazy, które później miały powaśnić te plemiona, i król Thingol przyjmował krasnoludów życzliwie. Naugrimowie w późniejszych latach bardziej byli skłonni zaprzyjaźnić się z Noldorami niż z innymi szczepami elfów czy ludzi, a to dlatego, że żywili głęboką cześć i miłość do Aulego i ponad wszelkie inne skarby cenili klejnoty Noldorów. Wśród ciemności Ardy krasnoludowie już tworzyli bardzo piękne przedmioty, gdyż od pierwszych swoich ojców wyróżniali się szczególną biegłością w obróbce metali i kamieni, lecz w najdawniejszych czasach woleli żelazo i miedź od złota i srebra.